trzeciego września w całej Polsce odbyła się uroczysta inauguracja nowego roku szkolnego. Łącznie do wszystkich szkół na terenie kraju poszło blisko pięć milionów uczniów. W tym roku do szkół podstawowych na terenie gminy Łużna uczęszczać będzie pięćset sześćdziesięciu czterech uczniów, w tym dziewięćdziesięciu czterech w klasie pierwszej. Do gimnazjum uczęszczać będzie trzystu czterech uczniów, w tym sto dwie osoby znalazły się w klasie pierwszej. Przedszkola i popularne zerówki to dwieście sześćdziesiąt pięć uczniów, w tym dziewięćdziesiąt trzy osoby to sześciolatkowie, a dziewięćdziesiąt pięć to pięciolatkowie. Z naszą kamerą odwiedziliśmy dwie szkoły na terenie gminy Łużna. Najmniejszą, czyli zespół szkolno-przedszkolny w Mszance i największą, czyli zespół szkół w Łużnej. Rozpoczyna Pani już po raz trzydziesty drugi rok szkolny, ale pierwszy w nowej roli, w roli dyrektora szkoły. Jakie odczucia?
Jestem z jednej strony bardzo zadowolona, że objęłam to stanowisko, ale z drugiej strony wiem, że ciąży na mnie wielki obowiązek kierowania tą placówką, jak i szkołą, tak i przedszkolem. Ale mam nadzieję, że podołam temu trudnemu zadaniu i wszystko będzie układało się dobrze.
Pani dyrektor, proszę powiedzieć, ile dzieci uczęszcza do placówki?
Do mojej placówki uczęszcza czterdzieści dzieci, uczniów klas jeden sześć, w tym jest klasa jedna, klasa pierwsza integracyjna, a do przedszkola dwadzieścia pięć dzieci.
Nie pozostaje nam życzyć nic innego, jak tylko udanego roku szkolnego i oby dzieci z tej szkoły odnosiły wielkie sukcesy.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że współpraca z dziećmi, z nauczycielami, z rodzicami będzie się układała tak jak do tej pory bardzo dobrze. Czego sobie życzę i nauczycielom, i rodzicom, a uczniom samych piątek i szóstek w szkole.
Panie dyrektorze, dziś rozpoczyna się nowy rok szkolny. Proszę powiedzieć, jakie zmiany w szkole i ile dzieci jest?
Nowy rok szkolny przynosi zawsze jakieś nowości. No, w tym roku szkolnym tą nowością jest to, że zanotowaliśmy spadek liczby oddziałów w całym zespole szkół. Do tej pory mieliśmy w, w zespole szkół dwadzieścia trzy oddziały, w tym roku będziemy mieć oddziałów dwadzieścia jeden. A więc jest zarówno spadek w szkole podstawowej, jak i w gimnazjum. W szkole podstawowej będziemy mieć pięć oddziałów klas jeden trzy oraz pięć oddziałów klas cztery sześć. Jest to związane z tym, że niż demograficzny, który dotyka nasze społeczeństwo tak dotkliwie, no, dotknął również i nas. A w klasach, w klasie czwartej będziemy mieć zaledwie siedemnaście dzieci i w klasie pierwszej szkoły podstawowej, gdzie będziemy mieć też jeden oddział, mamy dzieci szesnaście. No, nie ma innej możliwości, tych oddziałów musi być mniej. Wprawdzie w gimnazjum w tym roku rekrutacja zakończyła się lepszym wynikiem niż przed rokiem, jednakże z uwagi na trudną sytuację finansów publicznych nie uzyskaliśmy zgody na utworzenie czterech oddziałów. Będziemy mieć trzy oddziały, troszeczkę liczniejsze niż do tej pory bywało, ale takie oddziały, które przed laty już w naszej szkole funkcjonowały w takiej liczbie.
Generalnie rzecz biorąc, liczba uczniów w szkole podstawowej nam spadła do stu sześćdziesięciu. To jeszcze może się troszeczkę zmienić, z tego względu, że na początku roku szkolnego zdarzają się takie sytuacje, że jeszcze ktoś dochodzi, ktoś odchodzi, rodzice się do końca nie mogą zdecydować. No, kwestie migracji rodziców są tutaj przez nas dosyć często zauważane. Jeśli chodzi o gimnazjum, liczba uczniów będzie na poziomie dwustu piętnastu. Także troszeczkę się kurczymy, kurczymy się także i kadrowo, bo nie ma takiej możliwości, aby stan kadry się utrzymał przy zmniejszaniu się liczby uczniów i oddziałów.